Dzisiaj słowo o czymś, co mi się nie podoba i przykłady peruk, które mi się podobają. ZUZA Lace. Nasz hit. Sprzedaje się jak świeże półeczki. Może wyglądam nieźle, ale już Wam mówię, czemu on mi się nie podoba. Najpierw pokażę. Fajny, króciutki, codzienny, z rozmytą linią czoła. Czego się tutaj przyczepić? A ja nie lubię, że tych włosów tutaj jest trochę za mało. Że ona jest takim jajeczkiem u góry, że jest aż taka skromna tutaj po bokach. Bo tył i boki. Okej, a już Wam pokazuję modele, w którym uważam, że wyglądam lepiej. Przymierzę Wam Yoko oraz Polit. Yoko. Niegrzeczna, stercząca, trochę bałaganu na głowie i tutaj te boki mogę sobie dowolnie ułożyć. Czy one są takie troszkę szersze? Mam wrażenie, że w tym modelu mój kształt głowy wygląda lepiej. Model Polit, także skromniaczek, ale tutaj po bokach tego jest więcej. Trochę inaczej są te włosy ułożone, inaczej przystrzyżone. Wydaje mi się, że ta także jest korzystniejsza dla mojego kształtu głowy. Uważacie, że mam rację, czy nie mam racji? Czy w modelu ZUZA Lace jest gorzej niż w dwóch następnych, czy tylko mi się wydaje? Piszcie w komentarzu. Do zobaczenia.